Kiedy Janine wraca z toalety, zauważa, że drzwi do ośrodka stoją szeroko otwarte. Wciąż na wpół śpiąca, zamyka je klnąc pod nosem i wyzywając na nieodpowiedzialność opiekunów. Po czym wraca do łóżka. Jutro rano musi wcześnie wstać. Wyjeżdżają o świcie. Czy można kobiecie, która nie była odpowiedzialna za uczestników kolonii, robić wyrzuty odnośnie niesprawdzenia, czy wszyscy jej uczestnicy dalej śpią w łóżkach tak, jak się położyli? Jedni będą jej to zarzucać, inni nie. Jednakże niezależnie od tego, dla kobiety tamta noc okaże się traumą do końca życia.